Model rodziny patchworkowej.
No taka właśnie łączona rodzina, czyli załóżmy, jak ja teraz tworzę, że mam dwójkę dzieci z pierwszego małżeństwa, mam teraz partnerkę, no i urodziło nam się dziecko. To jest wszystko pomieszane w sosie.
Rodzina patchworkowa to jesteśmy my. No, dziecko, ma dziecko i tyle.
Patchwork to jest taka metoda szycia i dzięki temu takie określenie tego modelu rodziny mamy.
Takich rodzin w naszym kraju jest już ponad milion. Fachowo nazywa się je rodzinami zrekonstruowanymi.
A jaka jest statystyczna ilość rozwodów teraz? trzydzieści procent?
Titus był blisko. W Polsce rozwodzi się blisko trzydzieści sześć procent małżeństw. Każde rozstanie to osobna historia.
Mój rozwód był już prawie trzy lata temu. Moment, kiedy mówiłem dzieciom, że, że się będziemy rozwodzić, najtrudniejszy moment w moim dotychczasowym życiu. Jakby no, trzeba im spojrzeć w oczy i po prostu powiedzieć, że, że coś się kończy w tym życiu, no ale z drugiej strony zapewnić ich, że wszystko będzie dobrze. Szczególnie na początku po rozwodzie te tygodnie bez dzieci no, były takie puste. Był nawet taki moment, kiedy wynająłem sobie kawalerkę w centrum i w tych, w tych tygodniach, kiedy dzieciaki były u mamy, to ja mieszkałem w centrum. Po prostu, żeby zmienić otoczenie. Samotność to jest takie uczucie, które no, długo mi, długo mi towarzyszyło.